Nowe szaty cesarza. Baśń duńska Hans Christian Andersen. Opracowała Anna Sójka. Płaszcz dla jego cesarskiej mości, suknię dla najjaśniejszego pana, złoty tren dla jego wysokości, nowe trzewiki dla młościwie nam panującego. Rozlegało się od rana do wieczora w cesarskim pałacu. Monarcha bowiem, tak jak inni władcy, otaczają się ministrami i doradcami. Otaczał się tkaczami i krawcami, gdyż nade wszystko lubił swoje stroje. Cesarską siedzibę wypełniały szafy, garderoby i przymierzalnie. Próżno jednak było szukać tam sali narad lub komnaty przeznaczonej na audiencję. Stolicę zamieszkiwał tłum krawców, tkaczy i farbiarzy, a wszystkie sklepy handlowały szatami tak, że trudno było znaleźć piekarza lub garncarza. Każdy, kto umiał szyć, przybywał w pobliże cesarskiego pałacu, licząc na rychłe bogactwo. Za tkaninę lub strój, który mu się spodobał, władca gotów był zapłacić każdą cenę. Pewnego dnia w mieście pojawili się dwaj cudzoziemcy. Byli niezwykłymi oszustami, ale przedstawili się jako mistrzowie igły i szybko zostali dopuszczeni przed oblicze monarchy. Cesarz przyjął ich ubrany w przepyszny płaszcz, który mienił się wszystkimi kolorami tęczy. Chciał bowiem zrobić na przybyszach wrażenie wytrawnego znawcy mody. Witajcie, skinął łaskawie wielką złotą igłą, która służyła mu za berło. Jak wam się podoba mój strój? Krawcy skłonili się w pas i wyrecytowali zgodnie. Nie jest to tkanina, która godna jest takiego króla. Potrafimy utkać tak, by zazdrościł rajski ptak, by w zachwyt wpadli dworzanie, pozwól sobie służyć, panie. Cóż takiego szczególnego może być w waszej materii, czego brakuje mojemu płaszczowi? Zapytał nieco zaniepokojony cesarz, a wysadzany diamentami naparstek, który służył mu za koronę, zsunął się na monarsze czoło. Gdy ktoś ujrzy naszą szatę, czy to zimą, czy to latem, więc żeś mądry. Kto zaś głupi, ten tkaniny tej nie kupi, bowiem ujrzeć jej nie może. Sprawdź to, panie, na swym dworze. A to ciekawe. Klasnął cesarz w pulchne dłonie. Dobrze więc, utkajcie moją materię i uszyjcie z niej strój godny władcy. Dawno już nie widziałem moich ministrów i doradców. Prawie się z nimi nie spotykam, ale chętnie dowiem się, czy są na tyle mądrzy, by zajmować swoje stanowiska. Nie mogę przecież otaczać się głupcami, nawet jeżeli rzadko ich potrzebuję. I kazał przygotować wygodną pracownię niedaleko pałacu, w której już następnego dnia dwaj cudzoziemcy rozpoczęli pracę. Dostarczono im tyle złotych i jedwabnych nici, ile tylko chcieli. Oni zaś od rana do wieczora stali przy pustych maszynach tkackich, z zachwytem dotykając niewidzialnego materiału, tak przy tym śpiewając.
My jesteśmy krawcy tacy, którzy się nie boją pracy, nam nie straszny srogi trud, dziś tkanimy materię cud. Ludzie, którzy przechodzili pod oknami pracowni, kiwali głową z podziwem, słuchając tej piosenki. To ci dopiero mistrzowie, powtarzali. Cesarz niecierpliwił się, ale był zbyt dumny, by samemu pójść sprawdzić, jak postępuje praca. Wezwał więc najważniejszego ze swoich ministrów. Ledwo go poznał, bo minęło sporo czasu, odkąd widzieli się po raz ostatni. Wtedy dostojnik był młody i przystojny. Teraz miał długą, siwą brodę, a w ręku trzymał ozdobną laskę, na której się opierał. Ile to już lat, ile lat? Mruknął cesarz pod nosem. Głośno zaś powiedział: pójdziesz do krawców, przyjrzysz się, co robią i opowiesz mi, jak wygląda materiał, z którego szyją mój strój. Minister, skłoniwszy głowę, pospieszył wypełnić rozkaz. I choć w całym warsztacie nie mógł dostrzec ani skrawka tkaniny, pochylał się z uwagą nad stołem, na którym oszuści rozłożyli niewidzialny materiał i zachwycali się wzorami, których nie było. Nie mógł przecież przyznać się, że ich nie widzi. Oznaczałoby to, iż jest głupi i nie nadaje się na swoje stanowisko. I co? I co? Co widziałeś? Powitał go niecierpliwie cesarz w progu pałacu. Nie da się tego opisać słowami, powiedział minister. To tkanina, po której od razu widać, że nikt prócz władcy nie jest godzien jej nosić. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, sapnął zadowolony monarcha. Pewnie niedługo zaczną szyć. Rzeczywiście, wkrótce krawcy skroili niewidzialny materiał i przystąpili do szycia. I znów po kilku dniach cesarz postanowił sprawdzić, jak idzie im praca. Tym razem wysłał swojego najważniejszego doradcę, którego pamiętał jako młodzieńca o poważnych oczach. Teraz stał przed nim dostojny starzec. W milczeniu wysłuchał rozkazu i udał się do pracowni krawców. Na jego widok cudzoziemcy wykrzyknęli. Witamy, wielmożny Boże, to szaty, spójrz tylko na nie. Tu wykończyć jeszcze trzeba, lecz już ich zazdroszczą nieba. Udawali, że nawlekają niewidzialne nici na niewidzialne igły, a potem szyją niewidzialny strój. Doprawdy, sprawnie naśladowali wszystkie ruchy, ale stary doradca zupełnie niczego nie widział, choć bardzo się starał. O, tak, to wspaniałe, powiedział jednak niepewnie i szybko wrócił do pałacu.
Jak wygląda moja szata? Zapytał cesarz. Czy udało ci się ją zobaczyć? Jest olśniewająca. Bije od niej taki blask, że ledwo udało mi się dostrzec subtelność kroju. Odpowiedział doradca, który bardzo starał się nie skłamać, ale bał się przyznać, że niczego nie zobaczył. Nie mógł przecież pozwolić, aby ktokolwiek pomyślał, że jest za głupi, by piastować swój urząd. Nadszedł dzień, w którym strój był gotowy. Cesarz postanowił, że przejdzie na czele orszaku przez całe miasto ubrany w nowe szaty, by wszyscy poddani mogli go podziwiać. Przy okazji zaś chciał się przekonać, ilu z nich jest głupcami. Rankiem w cesarskiej komnacie pojawili się dwaj krawcy. Trzymali ręce tak, jakby nieśli w nich coś cennego. Ale monarcha nie mógł niczego dostrzec. Jednak nie zdobył się na odwagę, by o tym powiedzieć. Pomyślał, że nawet jeśli jest głupszy od najważniejszego ministra i najważniejszego doradcy, nikt nigdy się o tym nie dowie. To spodnie najjaśniejszego władcy, mówili krawcy. To suknia, a to płaszcz. Jest lekki jak mgła. Nie poczujesz go nawet na swoich dostojnych ramionach, panie. Cesarz rzeczywiście niczego nie czuł. Oni zaś udawali, że pomagają mu ubrać niewidzialny strój. Monarcha wkładał nogi i niewidoczne nogawki, a ręce w rękawy, których nie dostrzegał. Wyglądam wspaniale, powiedział na koniec, prostując się dumnie przed lustrem. Panowie, zasłużyliście na nagrodę. I kazał wypłacić cudzoziemcom połowę złota, jakie leżało w jego skarbcu. Krawcy wzięli złoto, ukłonili się i odeszli, a cesarz stanął pod ozdobnym baldachimem i ruszył na czele swego dworu ulicami miasta. Podziwiajcie władcy szaty, czy kto biedny, czy bogaty, mądry widzi, głupi wcale, to krawiectwo doskonałe, wołali heroldowie. Tłum wiwatował na cześć monarchy, dworzanie i damy dworu szeptali zaś między sobą. Ach, jaki wspaniały płaszcz! A suknia! Co za tkanina! I jak bardzo w niej cesarzowi do twarzy! I choć nikt z nich nie mógł do niczego dostrzec, nie odważono się tego powiedzieć. Orszak okrążył miasto i zbliżał się do wrót pałacu, gdy ponad głowami gawiedzi dobiegł cesarza krzyk dziecka. Ale on jest nagi! Spójrzcie, przecież cesarz jest nagi! Ludzie popatrzyli po sobie, dziecko miało rację. Było zbyt małe, by się obawiać, że z powodu głupoty pozbawią je urzędu. Tłum zakołysał się niepewnie, lecz już po chwili dało się słyszeć coraz głośniejsze szepty, a później krzyk.
On jest nagi! On jest nagi! Cesarz wiedział, co prawda, ale ponieważ był monarchą i otrzymał staranne wychowanie, nie dał po sobie niczego poznać. Dostojnie szedł po wysokich schodach do pałacu, a strażnicy zamknęli za nim bramę. Czytała Sara Vu Dinh.